Dzień dobry.
Cześć.
Oskar Lewczuk, Oskar Pyta o Miasto. Z nami jest dzisiaj Magda Chmiel z Media Labu Katowice. Spotykamy się w związku z premierą książki Ulica Kościuszki, Historia ulicy. Dobrze powiedziałem tytuł?
Tak, Promenada na południe, historia ulicy Kościuszki w Katowicach.
Jest to taki bardzo ciekawy projekt, ponieważ w sumie on omawia dość dogłębnie historię jednego miejsca i w Polsce takich rzeczy się chyba stosunkowo niewiele dzieje, są bardziej takie przekrojowe o całych miastach, czasami może o dzielnicach, a to jest takie skupienie się tylko na jakimś tam jednym elemencie miasta. Skąd taki pomysł w ogóle?
Tak, no jest to nietypowy pomysł i kiedy pytaliśmy, zanim wydaliśmy książkę w księgarniach, czy to w ogóle ma potencjał sprzedażowy, mówiono nam, że jakiś ma, ale raczej nie za duży. A dlaczego zdecydowaliśmy się na skupienie na jednej ulicy? Dlatego, że ulica Kościuszki wprawdzie jest tylko jedną ulicą w Katowicach, ale na podstawie analizy wydarzeń, które jej dotyczą, można dowiedzieć się bardzo dużo o mieście, ponieważ ona rozwijała się mniej więcej tak jak Katowice, od powiedzmy terenów agrarnych przez jakieś pierwsze kamienice po taki duży boom budowlany, no aż do takiej żywej arterii pełnej samochodów czy, czy tramwajów, więc dlatego zdecydowaliśmy się na ulicę Kościuszki, bo pokazuje rozwój Katowic, ale taki widziany przez lupę.
Yy, dobrze, no to skąd się w ogóle wzięła ulica Kościuszki, tak? No bo na świecie czy tam na Śląsku są ulice, które są po prostu starodawne, zostały wyznaczone w jakichś bardzo prehistorycznych czasach i nikt nie pamięta, skąd się wzięły i one do dzisiaj w jakiś sposób funkcjonują albo ich ślady gdzieś tam zostały w, w terenie. Są też na przykład ulice, które zostały wyznaczone w jakiś sposób na przekór tym starym traktom, bo one były na przykład już niepraktyczne, albo były za długie, albo coś się tam z, z nimi stało. I skąd w tym momencie ulica Kościuszki w Katowicach? Gdzie są jej początki?
Można powiedzieć, że początki ulicy Kościuszki sięgają tysiąc osiemset pierwszego roku, kiedy przy ulicy Kościuszki powstała huta i kopalnia, kopalnia Beata, i ona mieściła się na terenie dzisiejszego Parku Kościuszki, a właściwie tego miejsca, gdzie jest takie wzniesienie, gdzie dzisiaj też jest drewniany kościółek. I wtedy ten obszar, który był też niedaleko folwarku Brwinow, dzisiaj Brynowa, zaczął być powiedzmy uczęszczany przez pracowników tej kopalni. No i wtedy to miejsce zaczęło mieć znaczenie z punktu widzenia rozwijającego się, no jeszcze nie miasta. No ale tak, faktycznie ulica Kościuszki, czy ten obszar został przecięty torami, a następnie po nadaniu Katowicom praw miejskich no stał się istotną częścią tego rozwijającego się śródmieścia. No i co ciekawe, na przykład kiedy pojawiły się tam tory, to jeszcze ruch kolejowy był na tyle niski, że samochody mogły przejeżdżać tą trasą i nie było żadnego problemu, no ale potem wraz z rozwojem miasta Jakby no, tory podzieliły Śródmieście na dwie części i około tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku zaczęły powstawać pierwsze kamienice, które zastąpiły takie tereny wiejskie, które należały do chłopów mieszkających wcześniej przy Kościuszki. No i w dużej mierze y, można powiedzieć, że te tereny należały do Andrzeja Warzechy, który y, sprzedawał je potem kamienicznikom, a jeżeli chodzi o ślady Andrzeja Warzechy, to y, dalej mamy w Katowicach ulicę Andrzeja i Plac Andrzeja, które zostały pra- prawdopodobnie nazwane na jego cześć, ponieważ y, te tereny przecinają y, pola, które do niego należały.
Aha, to w ten sposób. <laughs> No właśnie, no właśnie, to są takie interesujące historie, które jak są ogólne historie miasta, typu, nie wiem, przewodnik po Krakowie albo historia miasta Krakowa, miasta Katowic, bardzo często w jakiś sposób unika, umykają, bo są, nie są na tyle ogólne, żeby coś opisywały, a właśnie takie monografie bardzo detalistyczne właśnie dają dużo takich ciekawostek, które są niejednokrotnie bardzo interesujące, w szczególności dla osób, które właśnie w jakimś miejscu mieszkają, że ktoś sobie mieszka tam w okolicach właśnie ulicy Kościuszki i może sobie pójść i zobaczyć, o, Plac Andrzeja nie jest od świętego Andrzeja, tylko od pana Andrzeja Warzechy.
Tak, no myślę też, że taką ciekawą historią są tereny zielone przy ulicy Kościuszki, bo e, zarówno powstanie Parku Kościuszki, e, on, pierwsze prace związane z Parkiem Kościuszki miały miejsce w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku, jak i prace związane z Placem Miarki sprawiły, że ulica Kościuszki zaczęła być obszarem bardzo atrakcyjnym pod kątem deweloperskim i zaczęto tam wznosić kamienice czynszowe, dlatego że no stał się to po prostu bardzo interesujący obszar miasta i kiedy wprowadzono w tysiąc dziewięćset dwunastym roku linię tramwajową, to wręcz Irma Kozina w swoim artykule opisaje, opisuje, że mieszkańcy wsiadali w ten tramwaj po to, by podziwiać z jego okien wystawę miejskiej architektury. Czyli do tego stopnia, powiedzmy, poważano ulicę Kościuszki i było to atrakcyjne miejsce do zamieszkania.
No to patrząc się na kamienice, które tam są, te takie dziewiętnastowieczne, no to są takie no, wystawne, nie są, nie są takimi byle jakimi.
Tak, wprawdzie akurat nasi specjaliści w publikacji oceniają ich styl jako jednak dosyć zachowawczy, z powodu tego, że prawdopodobnie ówcześni mieszkańcy nie chcieli aż tak bardzo się wyróżniać, nie mieli aż tak, powiedzmy, ekstrawaganckiego, ekstrawaganckiego gustu, no ale z całą pewnością dzisiaj, kiedy na nie spojrzymy i powiedzmy przymkniemy oko na pustostany, reklamy i jakiś chaos taki wizualny, reklamowy, to możemy podziwiać niesamowite detale tych kamienic.
Tak, a wróćmy jeszcze do tematu w sumie waszej pracy nad, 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 nad książką, bo to chyba początkiem całości była wystawa, która kiedyś była w tam w, no, te, no właśnie.
Też przy ulicy Kościuszki trzydzieści dziewięć.
I to był w sumie chyba początek konceptu pracy nad książką?
I tak i nie, dlatego że faktycznie wtedy te nasze działania wokół Kościuszki zaczęły nabierać bardzo konkretnego kształtu, który tak jakby do teraz rozwijamy i on ewoluuje, ale czy on jest taki sam, ale prace nad tematem zaczęły się w dwa tysiące szesnastym roku, ponieważ wtedy po raz pierwszy udaliśmy się do Archiwum Miejskiego przy ulicy Francuskiej siedemdziesiąt i tam zaczęliśmy robić taki mikro research, mikro kwerendę archiwalną. I okazało się, że archiwum kryje bardzo dużo interesujących materiałów. Może dla tych, którzy nie wiedzą, powiem, że to wygląda tak, że większość budynków, jeżeli zachowały się akta, to ma tam swoją teczkę z właśnie danymi archiwalnymi. To są plany architektoniczne, szkice budynków, różne stare dokumenty i szczególnie z czasów niemieckich zachowało się tego bardzo dużo, więc kiedy okazało się, że archiwum jest bardzo bogate, postaraliśmy się o to, żeby móc rozwijać ten projekt. I można powiedzieć, że przez dwa lata tak naprawdę staraliśmy się poznawać i archiwizować te informacje już właśnie w taki sposób cyfrowy, czyli skanowaliśmy dokumenty, staraliśmy się je tłumaczyć, poznawać ich sens, wprowadzaliśmy je do bazy danych i faktycznie w dwa tysiące osiemnastym roku rozpoczęliśmy to pierwsze działanie, które, które było wystawą.
I, i potem...
Wystawa trwała przez miesiąc i cieszyła się bardzo dużym zainteresowaniem mieszkańców. No i też myślę, że to było takie ważne z naszego punktu widzenia, bo my w ogóle w, w tych wszystkich działaniach chcemy ożywić ulicę Kościuszki i y, ożywić też inne podobne ulice w Katowicach, więc y, dlatego staramy się pokazać, jak Kościuszki wyglądała kiedyś y, i y, może trochę inspirować y, i mieszkańców, i właścicieli lokali przy Kościuszki do tego, żeby nawiązywać do historii. Y, może oczywiście też włodarzy miasta do tego, żeby y, nie wycinać drzew, czy żeby zachować y, dziedzictwo, które mamy, bo co ciekawe, przy ulicy Kościuszki tylko jedna kamienica została wyburzona i to jest y, budynek przy ulicy Kościuszki jeden, to był taki modernistyczny pawilon handlowy zaprojektowany przez Łobosa y, i on stał w miejscu, w którym dzisiaj jest nasyp kolejowy y, i on nie przetrwał drugiej wojny światowej, to znaczy po wojnie jeszcze stały jego zgliszcza, no ale potem go rozebrano, a inne kamienice pozostały w stanie praktycznie nienaruszonym, więc jest to z naszego punktu widzenia bardzo ciekawy przypadek i, i wystawa jakby zrzeszyła, powiedzmy, mieszkańców i osoby zainteresowane w tym jednym miejscu. Goście dzielili się z nami swoimi historiami związanymi z ulicą, historiami rodzinnymi czy ciekawostkami, no ale niestety jakby ekspozycja trwała tylko miesiąc i później, mając już artykuły eksperckie i mając opracowany w dużej mierze materiał, zdecydowaliśmy się wydać właśnie książkę, publikację Promenada na południe.
No to może jak już jesteśmy tak szczegółowo, to jakie są ciekawe obiekty, przy, które można tak chodząc sobie zobaczyć przy ulicy Kościuszki?
Przy pracy okazało się, że trochę tych obiektów jest, ale są też ciekawe obiekty, których już nie ma i na nie też staramy się zwracać szczególną uwagę. Zacznę od tych, których nie ma. Z całą pewnością można powiedzieć o pawilonie, o którym wspominałam, czyli Kościuszki jeden. Właśnie w publikacji też o nim wspominamy, pokazujemy zdjęcia, jak on wyglądał, szyldy sklepów, które tam się mieściły. Poza tym mamy oczywiście całą masę kamienic, więc zachęcam do tego, żeby podczas spacerów zadrzeć głowę i zobaczyć detale architektoniczne, wejść do niektórych podwórek, ponieważ to też jest bardzo interesujące. Na przykład jest taka ciekawostka, że przy Kościuszki jest introligator, taki pan, który ma zakład od wielu, wielu lat i mieliśmy na wystawie takie teczki, które właśnie ten pan nam tworzył. No i to było niesamowite doświadczenie, bo właśnie staraliśmy się, kiedy mogliśmy, korzystać z zasobów ulicy, więc to jest w ogóle ciekawe miejsce, polecam, żeby tam wejść i zajrzeć. Jeżeli chodzi o obiekty, to przy Kościuszki mieściły się dwie hale targowo-wystawiennicze i my do teraz nazywamy je w cudzysłowie taką pierwszą strefą kultury w Katowicach, bo można fa- faktycznie powiedzieć, że w opozycji do tej strefy kultury, którą mamy teraz, po drugiej stronie torów faktycznie mieściła się ta pierwsza strefa kultury i zapisałam sobie datę, że w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku odbyły się pierwsze targi katowickie. To oczywiście było takie duże wydarzenie handlowe, na którym wystawiali się różni przedsiębiorcy, można było zakupić samochody, dywany, bardzo różne rzeczy. I, no i też nasi specjaliści zwracają uwagę na architekturę tych hal, ponieważ były to ciekawe budynki. Zachęcam też do zobaczenia zdjęć.
Bo ten, ta hala, gdzie były te targi, to jest nadal istniejący ten obiekt, który ma być Muzeum Nauki i Techniki?
Nie.
Nie.
Właśnie to jest ciekawostka, ponieważ ta hala, o której mówisz, została wybudowana bodajże w pięćdziesiątym trzecim roku i to jest hala parkowa i faktycznie też ją opisujemy, ona ma takie ciekawe płaskorzeźby na froncie i w tej hali też było kilka ciekawych wydarzeń, między innymi debiutował zespół pieśni Tańca Śląsk, Marek Niedźwiecki podobno prowadził tam jakieś pierwsze dyskoteki, podobno grał tam zespół The Animals, a teraz faktycznie ona, powiedzmy obecnie jest nieużywana, ale w niedługim czasie ma tam powstać to Centrum Nauki.
A ta pierwsza hala w którym miejscu stała?
Ona stała na podobnym terenie, nieopodal tej hali, która jest teraz. I też taka ciekawostka, że te, to właściwie były dwie pierwsze hale, jedna była duża i druga była mała, one były obok siebie i one się według półoficjalnej informacji z gazet zawaliły. Oczywiście nie wiadomo dokładnie, jaka była przyczyna, ale podobno jest to taki błąd architektoniczny i zawalenie tych hal spowodowało, że one już nie istnieją.
Aha, to jakoś po wojnie, przed wojną?
To było po wojnie.
Aha, po, po wojnie. Dlatego pewnie powstała ta nowa hala.
Myślę, że tak, myślę, że tak. I jeżeli chodzi jeszcze o pozostałe interesujące obiekty, to przy Kościuszki można było jeszcze wybrać się na tor wyścigów konnych.
na boiska piłki nożnej.
A właśnie tory wyścigów konnych, bo ostatnio gdzieś chyba na waszym profilu na Facebooku mignęło mi zdjęcie i właśnie zacząłem się zastanawiać, gdzie to było i w sumie nie znalazłem nic z takich informacji i nawet chyba na starych mapach nigdzie to nie jest zaznaczone.
Na jednej z map, którą my mamy, to widać, ta mapa też jest w publikacji, to te tereny były po przeciwnej stronie niż park, w okolicy ulic Drozdów. Właściwie można powiedzieć, że od tego miejsca, gdzie się ciągnie teraz stadion A W F-u, właśnie do tego osiedla Drozdów były te tereny sportowo-rekreacyjne, czyli hale, właśnie stadiony. Do teraz jest stadion Gwardii, w, w, powiedzmy już w ruinie, ale dalej można tam iść i zobaczyć jego zgliszcza. No i właśnie był tam ten tor wyścigów konnych i mamy też fantastyczne zdjęcia z wydarzeń, które tam się odbywały, pięknie ubranych ludzi, więc jeżeli ktoś lubi takie archiwalne zdjęcia, to też polecam.
Śmietanka towarzyska.
Tak, śmietanka towarzyska Katowic. <laughs> No i jeszcze, jeżeli chodzi o obiekty, to możemy też na chwilę iść na drugą stronę ulicy, czyli do Parku Kościuszki, bo dzisiaj faktycznie można zobaczyć też tam trochę ciekawostek. Pierwszą z nich jest na pewno najstarszy podobno obiekt w Katowicach, czyli przywieziony z Syryni kościół pod wezwaniem świętego Michała Archanioła. On jest oryginalnie z tysiąc pięćset dziesiątego roku. Ten kościół jest teraz najstarszym obiektem w Katowicach i on znajduje się na Wzgórzu Beaty, więc można przy okazji zobaczyć dwie atrakcje, Wzgórze Beaty i kościół. Poza tym w samym parku jest też wieża spadochronowa, która dla niektórych osób jest powiedzmy ważnym czy ciekawym obiektem historycznym. I niedaleko parku jest też tak zwany galop, czyli budynek, w którym obstawiono właśnie też gonitwy konne.
Przedwojenny, taki opuszczony obecnie tam, ten, ale taki modernistyczny, okrągły, bardzo ciekawy ten.
Tak, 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 tak.
W magazynie Fabryka Silesia kiedyś podawali, że jednym, yy, że słynny pisarz Jean Genet właśnie mieszkał w Parku Kościuszki. To jest taki dość kontrowersyjny i znany pisarz, także to jest taka dodatkowa chyba postać, która tam mieszkała. W sumie też przy ulicy Kościuszki przez jakiś czas mieszkał, no jakiś czas, dwadzieścia lat, bo na ulicy Rymera mieszkał Hans Bellmer, w sumie najbardziej znany katowicki artysta.
Tak, to znaczy mam informację, że to było przy ulicy Kościuszki, że mieszkał przy Kościuszki.
Na, na, na rogu jest tablica wymurowana.
Tak, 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 na rogu. Tak, tak, tak. Tak, faktycznie tak było i przy ulicy, w kamienicy przy ulicy Poniatowskiego trzydzieści cztery, czyli też na rogu, mieszkała Aleksandra Śląska, aktorka. Jeżeli widzowie mają jakieś ciekawostki, kto mieszkał jeszcze przy Kościuszki, to dawajcie znać, bo zbieramy takie informacje.
Tak, będzie wystawa pewnie <laughs> wszystkich zna <laughs> znan, znan, znanych ludzi.
Tak, tutaj o plotkach. <laughs>
Na okładce tutaj jest taka bardzo ciekawa scena ludzi skaczących. To jest fotomontaż, czy to jest takie, takie wydarzenie miało miejsce? Bo to jest taki bardzo nurtujący obiekt. Znaczy bardzo nurtująca fotografia.
Tak, to jest fotomontaż dwóch, powiedzmy, materiałów graficznych związanych z Kościuszki, ponieważ to jest taka pocztówka, którą też prezentujemy w publikacji, z fotomontażem z jednego ze zdjęć z meczów, które miały miejsce przy Kościuszki. Więc to jest typowo kościuszkowska scena.
Tam na stadionie A W F-u? On bardzo długo istnieje, on jest chyba jeszcze przed, mocno przedwojenny.
Teraz nie powiem dokładnie, z którego to jest obiektu, musiałabym wyszperać, ale tak, jednego z tych, które się mieszczą przy Kościuszki. Tak, i tam na stadionie A W F-u też były korty tenisowe i też podczas wystawy odwiedził nas jeden...
To są te słynne wyburzone, gdzie Jadwiga Jędrzejowska gr- grała przez wiele lat.
Tak, tak. Tak, właśnie był u nas właśnie jeden pan.
Najlepsza polska tenisistka.
Tak, i on opowiadał tę historię, yy, więc to było też bardzo interesujące i tak, no można powiedzieć, że ulica Kościuszki faktycznie miała bardzo duży obszar rekreacyjno-kulturalno-sportowy.
Dobrze, także gdzie można książkę kupić?
Książkę już teraz można kupić faktycznie w paru miejscach. Nie chciałabym pominąć któregokolwiek, więc odeślę do informacji na stronie internetowej. Na stronie Medialabu, czyli medialab katowice kropka e u znajduje się artykuł i tam wypisujemy na bieżąco te miejsca, w których książka jest w sprzedaży.
A w internecie można kupić? Jeżeli ktoś się interesuje, jest ze Śląska, ale no, nie mieszka w Katowicach, chciałby sobie kupić?
Tak, w jednym ze sklepów na pewno z tych, które mają dystrybucję, będzie się dało to kupić, więc tak, powinno się to udać. A poza tym dla tych, którzy nie chcą kupować, tylko wypożyczyć, to książka jest też w bibliotekach, nie tylko w Katowicach, ale także w innych miastach, więc na stronie są wszystkie szczegóły i polecam sobie sprawdzić, bo na bieżąco aktualizujemy informacje.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.